Ciąża to niesamowity okres w życiu kobiety, ale też trudny. Czasem boli, czasem uprzykrza, czasem chce się wymiotować, czasem ma się wszystkiego dość, czasem kręgosłup wysiada, ma się czasem dość wszystkiego, ale też jest piękno oczekiwania na poród, tego, co się zdarzy. Przygotowywałaś się do swojego porodu, przygotowywałaś się do przejścia swojej całej ciąży. Wybrałaś pomoc błękitnego porodu. Skąd pomysł? Jak na to trafiłaś w ogóle?
Na, wtedy jeszcze, <clears throat> kiedy na to trafiłam, trafiłam na hipnoporód. Nie nazywał się on jeszcze Błękitnym. Dopiero później Beata wpadła na tę bardzo adekwatną, uważam, nazwę. <clears throat> A w, w, wpadłam na to w ten sposób, że to była moja druga ciąża. Do pierwszej ciąży, do pierwszego porodu przygotowywałam się bardzo świadomie i bardzo pełnie. I wiedziałam, że jak będę w, miała drugie dziecko, jak będę w drugiej ciąży, to do drugiego porodu będę chciała się przygotować jeszcze pełniej. I ym, przez zupełny przypadek trafiłam na, ym, na miejsce, które y, kiedyś, y, w którym Beata kiedyś mieszkała, na Dębinę, w którym prowadziła właśnie zajęcia dla kobiet w ciąży i przygotowywała je do porodu. <clears throat> Ja już wtedy nie byłam w ciąży, ani pierwszej, ani nie byłam wtedy jeszcze w drugiej ciąży. Ale bardzo mnie to zaintrygowało i wiedziałam, że bardzo chciałabym tego spróbować. A zaintrygowało mnie w tym to, że po doświadczeniu pierwszego porodu, który był bardzo piękny, ale bardzo mozolny, wiedziałam, że jestem w stanie zrobić jeszcze więcej, żeby bardziej się otworzyć, bardziej się zrelaksować, bardziej się poddać temu, co się dzieje. I, i dlatego to wszystko, o czym przeczytałam właśnie na, na stronie Dębiny, czyli
Dziś błękitnego porodu.
tak, czyli dziś Błękitnego Porodu, wydało mi się, że, że dzięki takim doświadczeniom i dzięki takiemu przygotowaniu mm, byłabym w stanie właśnie przeżyć to doświadczenie jeszcze bardziej świadomie i jeszcze, jak to powiedzieć, lepiej, lepiej pokierować tym porodem. To znaczy umieć się poddać temu, co się wydarza. <clears throat> Z większym spokojem może.
Czy szukałaś czegoś, co pozwoli ci nie dość prze- przeżyć poród pełniej, głębiej, to jeszcze spokojnie się do niego przygotować i wiedzieć, że jakby nic cię nie zaskoczy, że jesteś gotowa na swoim umysłem i swoim ciałem na to, żeby przeżyć to w całkowicie odmienny sposób niż poprzedni poród, albo jeszcze lepiej być do niego przygotowanym.
Może nawet... Mhm. Może nie w całkowicie odmienny sposób, ale może bardziej chodziło mi o to, żeby, e, żeby przeżyć go czulej może bardziej wobec siebie. Dlatego, że e, w porodzie wszystko albo bardzo dużo rzeczy zaskakuje, więc nie da się przygotować do niego tak, żeby nic cię do, w nim nie zaskoczyło. Ale ym, dla mnie wspaniałe jest to, żeby być przygotowanym na te zaskoczenia i ym, umieć je przyjąć jako coś, co ma, miało się wydarzyć po prostu. I, i, i nie, nie wkurzać się na to, nie y, frustrować się tym, y, tylko po prostu to przyjąć, zaakceptować i dzięki temu, y, dzięki temu ten poród naprawdę <laughs> można odebrać jako wspaniałe doświadczenie, a nie jedynie trudne, bolesne i, i, i tak dalej, jak, jak często bywa.
A powiedz, jak się przygotowywałaś, tak konkretnie, na czym polegało twoje przygotowanie do takiego porodu?
Mhm.
Bo poszłaś do błękitnego porodu i...
E, tak, ja trafiłam na warsztaty, które Beata organizowała w Krakowie. E, to były dwa spotkania. Na pierwszym spotkaniu byłam razem z moim mężem. E, to spotkanie dotyczyło technik masażu i akupresury w porodzie i w ciąży. I chociaż wiele już z tych rzeczy pamiętaliśmy z, z pierwszego porodu, bo również stosowaliśmy takie techniki, to jeszcze nauczyliśmy się nowych, kolejnych, które bardzo nam w, i w bardzo i w bardzo praktyczny sposób pomogły nam też przy drugim porodzie. I to było pierwsze spotkanie, na którym też już Beata coś zaczy- zaczynała wspominać o, o, o tym, czym jest błękitny poród czy hipnoporód. I drugie spotkanie było już konkretnie poświęcone właśnie technikom relaksacyjnym i technikom hipnoporodu. I wtedy dostaliśmy od, od, na tym spotkaniu już byłam sama i dostałam garść materiałów bardzo, bardzo przydatnych od, od Beaty, różnych technik relaksacyjnych. W, A uzupełnieniem tych warsztatów były nagrania, które Beata nam rozesłała, nagrania też z ćwiczeniami relaksacyjnymi, które bardzo się przydają i w samym przygotowaniu, i również podczas, podczas samego porodu, ponieważ skorzystałam z nich i, i słuchałam ich nie tylko przygotowując się do porodu, tylko też w, w trakcie.
Wspominałaś wcześniej, że one są na tyle skuteczne, że nawet nie zawsze możesz ich do końca wysłuchać.
Tak, <laughs> to prawda. Zdarzało mi się, zwłaszcza właśnie z jednym ćwiczeniem, które nazywa się znieczulenie. Zdarzało mi się zasypiać przy nim bardzo <laughs> głębokim i bardzo przyjemnym i zrelaksowanym snem, ponieważ no, było ono bardzo, bardzo skutecznie odprężające. I to konkretne ćwiczenie też pomogło mi w, w porodzie, kiedy to była cały czas pierwsza faza, ale dla mnie już bardzo intensywna doznaniowo, a niekoniecznie intensywna, jeśli chodziło, jeśli chodzi o postęp akcji porodowej, więc już byłam nią bardzo, bardzo zmęczona tą, ty, tym, tą, tym momentem fazy i postanowiłam po prostu się położyć i spróbować się przespać trochę między skurczami, a dzięki temu nagraniu, który, który mój mąż mi puścił, um, udało mi się nawet przespać parę skurczy. To znaczy odpłynąć na tyle, że, że, że one przestały być tak drażniące czy tak intensywne i, i rzeczywiście mogłam się zregenerować.
Mówiłaś mi też wcześniej, że wasz syn trochę się pośpieszył, postanowił wam nieco zakłócić imprezę sylwestrową i powiedzieć nie, droga mamo, droga tato, ja będę wcześniej, tak mniej więcej o miesiąc.
Tak.
Mówiłaś, że nie byłaś do tego przygotowana.
Tak, to prawda.
Powiedz, jaki background, który dał ci Błękitny Poród, e, wpłynął na to, że oj, coś się dzieje, w sumie nie jestem gotowa, że to już dziś, teraz.
Mhm.
Jak to przełożyło się na ten cały stres, który się pewnie pojawił w tej sytuacji?
Mhm. Tak, to prawda. W, w nasz synek urodził się um, jako wcześniak, późny wcześniak, bo w skończonym trzydziestym szóstym tygodniu, ale jednak miał jeszcze spokojnie parę tygodni na to, żeby sobie pobyć w brzuchu. Ale właśnie w noc sylwestrową odeszły mi wody. My byliśmy bardzo zmęczeni, ponieważ udało nam się zdrzemnąć tylko pół godziny po imprezie. I ja wpadłam w totalną panikę. Naprawdę chyba nie, nie czułam się nigdy w ten sposób.
Trzęsłam się jak zwierzątko naprawdę w, w, i w ogóle nie umiałam tego powstrzymać. To było kompletnie poza mną y, moja reakcja, y, też taka w ciele. Na szczęście była tutaj z nami moja przyjaciółka, która została po imprezie y, ze swoją rodziną, spali u nas. I ponieważ Mateusz też, mój mąż, był w totalnej panice i ona się z nami <laughs> zajęła. A, i pamiętam, jak zapytała mnie: Zuzia, czy tobie jest zimno, czy ty się po prostu bardzo stresujesz? I ja wiedziałam, że mi nie jest zimno i że ja nie trzęsę się dlatego, że mi jest zimno, tylko po prostu byłam w totalnej panice. I natychmiast sięgnęłam po, po, po techniki relaksacyjne od Beaty i bańką bezpieczeństwa i jest takie ćwiczenie, bardzo polecam, jest naprawdę wspaniałe. I, i głębokimi, skupieniem się na głębokim oddechu udało mi się uspokoić, jakoś w, opanować ten, te, ten stres i tę panikę i, i zacząć decydować, no to co teraz? <laughs> Ponieważ rzeczywiście my nie zdążyliśmy ani wybrać szpitala, ani zdecydować się, czy będziemy rodzić w domu, bo ja bardzo tego chciałam, ale nie wiedziałam, czy mogę. Nie wiedzieliśmy, z jaką położną będziemy rodzić, nie wiedzieliśmy, czy Beata będzie mogła z nami rodzić, bo tego też, o tym też myśleliśmy. Nie mówiąc w ogóle o żadnej spakowanej torbie czy czymś takim. Naprawdę w ogóle nie byliśmy na to gotowi. I, i, i to, jak, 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 te, jak skupienie się właśnie na, na oddechu i, i na tych ćwiczeniach, jak po, jak, jaki spokój pomogło mi uzyskać, to naprawdę dla mnie było wspaniałe i fascynujące i tak bardzo wtedy potrzebne. I, no i już potem wiedzieliśmy, że musimy jechać do szpitala. <laughs> Szybko go wybraliśmy. <laughs> Na szczęście już mieliśmy jakieś doświadczenie, ponieważ pojechaliśmy tam, gdzie urodził się nasz pierwszy syn. Stwierdziliśmy, że zdajemy się na los, jakie położne tam będą, takie będą, jaki personel będzie, taki będzie. I naprawdę czułam, że jestem przygotowana psychicznie i spokojna i że cokolwiek się wydarzy, to będzie okej. Wiedziałam, że to może się skończyć cesarskim cięciem, bo jest to wcześniak, nie wiadomo w, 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 jakim będzie, w jakiej będzie kondycji, ale tam zrobili nam na miejscu wszystkie badania i tak dalej. I e, czekaliśmy do tego, aż wystąpią skurcze. One same nie wystąpiły, więc poród był sztucznie indukowany, e, co też nie jest Nigdy chyba marzeniem kobiet, które świadomie przygotowują się i podchodzą do, do tego zagadnienia, <clears throat> bo wiemy, jak ważne jest to, żeby akcja zaczęła dziać się naturalnie. Ale wiedziałam, że to nie ma po prostu w tym momencie żadnego znaczenia i, i najważniejsze jest to, żeby urodził nam się zdrowy syn po prostu. I tak się stało. <laughs>
Na początku rozmowy powiedziałaś, że wybrałaś błękitny poród, czy w ogóle autohipnozę i te wszystkie techniki relaksacyjne, żeby przeżyć tą ciążę i poród troszeczkę inaczej, pełniej, głębiej z uczuciami, lepiej to przyjąć i rozumieć. Być przygotowaną na to, co niespodziewane.
Mhm.
U ciebie tak się zdarzyło, że miałaś coś niespodziewanego, ale porównując swoją pierwszą ciążę i pierwszy poród i drugą ciążę, drugi poród, kiedy już byłaś w tą wiedzę wyposażoną, powiedz o tych uczuciach różniących się między jednym a drugim porodem.
Tak. Mhm. Mhm.
Co to zmieniło, co ci dało?
Mhm. Przede wszystkim ja pierwszy poród wspominam bardzo dobrze. Mimo że on był naprawdę mozolny i trwał, trwał długo. Uważam, że był przepiękny. I cała ciąża była, pierwsza była wspaniała. Nawet myślę, że bardziej byłam na niej skupiona niż na drugiej ciąży, ponieważ na drugiej ciąży ma się już drugie dziecko i już nie <laughs> można być tak bardzo skupioną na, na, na tym doświadczeniu. Ale to, co różniło te dwa porody, to to, że mam poczucie, i wtedy pierwszy poród przeżyliśmy z, ze wspaniałą położną też, naprawdę bardzo mądrą i, i cudowną osobą, która bardzo nam wtedy pomagała i nas bardzo wspierała. Ale właśnie doszłam do, do tego, że mm, różnica między pierwszym porodem a drugim jest taka, że przy pierwszym porodzie podążałam, ja podążałam za położną, a w drugim porodzie podążałam za sobą. Yy, I rzeczywiście myślę, że tak było. Że w pierwszym porodzie w ogóle nie wiedziałam, mimo że się do niego naprawdę fajnie przygotowywałam. Nie wiedziałam w ogóle, co będzie dla mnie najlepsze na ten moment, jak podczas rodzenia. A w drugim, w drugim porodzie już wiedziałam, co będzie najlepsze dla mnie na ten moment. I nawet jeżeli położne, które też na bardzo fajny personel trafiliśmy w szpitalu, coś sugerowały, ja wiedziałam, że nie, że, że jednak potrzebuję teraz czegoś innego. I, i to była bardzo istotna różnica.
Gdybyś mogła wybrać taką jedną, najważniejszą dla ciebie rzecz, którą wynios- wyniosłaś z błękitnego porodu. Taką, która ci dała najwięcej.
Hmm.
To co by to było?
Hmm.
Może jest to, hmm, yy, nie wiem, taka mi, myśl mi przyszła do głowy teraz, że by nie poddawać się ocenie tego, co się wydarza, tylko żeby po prostu się to wydarzało i żeby w tym być. Żeby nie oceniać i nie osądzać tego, co się dzieje, tylko po prostu trwać w, te, w tym.
Doświadczyłaś dwóch przepięknych porodów, drugi poród już z dużo większym jakby ładunkiem wiedzy na temat same, samej siebie, swojego ciała i też jak reagować na stres, coś, co cię otacza. Gdyby przed tobą teraz usiadła dziewczyna, która jest w pierwszej ciąży, co byś jej doradziła?
<laughs> To się już wydarzyło, <laughs> ponieważ jest jakiś teraz totalny ciążowy boom i bardzo dużo moich koleżanek i przyjaciółek jest w ciąży. Wszystkie odsyłam do Beaty <laughs> i naprawdę nie mówię tego dlatego, że jesteście tutaj teraz i Beata siedzi tam, tylko naprawdę to jest, um, um, <laughs> no, to jest wspaniałe, no. <laughs> Ja już ryczę. No. <laughs> Naprawdę to bardzo dużo daje, bardzo dużo to daje i oczywiście namawiam zawsze moje koleżanki do tego, żeby, żeby miały jak najwięcej wiedzy na temat samego, samej ciąży i samego porodu, wiedzy takiej jakby z, z, z wszystkich dziedzin, bo to też bardzo daje dużo spokoju i umacnia jakoś, żeby znały fizjologię porodu, żeby wiedziały, co mogą zrobić, jakie mają prawa w porodzie, jeżeli rodzą w szpitalu. A, a, a y, wszystkie te narzędzia, y, którymi Beata się dzieli, y, pomagają y, osiągnąć taki spokój i pewność tego, że można o to walczyć. Nie wszystkie dziewczyny decydują się na to, żeby rodzić z jakąś swoją położną, co jest zawsze łatwiejsze w takich szpitalnych warunkach, bo wtedy położna się tym wszystkim zajmuje. Nie wszystkie dziewczyny na to stać, nie wszystkie dziewczyny tego chcą. A zwłaszcza właśnie jeżeli rodzi się bez takiego wsparcia kogoś z personelu, to to, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, o co walczyć, o co dbać, na co, na, nad czym się skupić, a co odpuścić w porodzie.
Mam takie jeszcze jedno pytanie, bo błękitny poród kojarzy mi się mi z ciążą i porodem, ale przypuszczam, że to, czego nauczyłaś się od Beaty, możesz przełożyć na pierwsze chwile życia dziecka, na to, co jest po porodzie. Czy rzeczywiście tak jest, że tą wiedzę, którą zdobyłaś, możesz przełożyć na codzienne życie i takie codzienne rzeczy, które cię spotykają, że to nie jest sama ciąża i poród, ale także coś więcej.
Mhm. Tak, myślę, że tak, bo umiejętność Odpuszczenia i wyłączenia się w pewnych trudnych sytuacjach na chwilę, żeby, żeby gdzieś połączyć się właśnie z, z jakimś swoim wewnętrznym spokojem, e, bardzo się przydaje po prostu codziennie. I, e, i umiejętność i pamiętanie o tym, że naprawdę można sobie pomóc głęboko oddychając, świadomie oddychając. To się tak przydaje chociażby w konfliktach <laughs> różnych z dziećmi, kiedy emocje buzują i, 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 i wiesz, że okej, mogę na chwilę włączyć sobie pauzę, wziąć parę głębszych wdechów, zrobić jesz- parę jeszcze dłuższych wydechów i, i rzeczywiście po prostu z, od, jakoś resetuje się te, resetują się te, te, te trudne stany, w które się wpada.
Nie wiem, czy planujesz kolejną ciążę i kolejne dzieci, ale gdyby tak było, wrócisz do Beaty, czy ta wiedza, która już masz, ci wystarczy, czy będziesz chciała ją jeszcze pogłębić?
Nie, Beata już o tym wie, <laughs> że jeżeli przydarzy nam się kolejna ciąża, to na pewno się do niej odezwę.
I to chyba najlepsze, co można powiedzieć. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.